Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to Pingwin na lodzie. Jest to taka gra zręcznościowa od dwóch do czterech osób, od trzech lat i na dziesięć dwadzieścia minut. W pudełku mamy taką tarczę, która będzie losowała nam kolory naszych kostek lodu. Tutaj mamy dziewiętnaście białych kostek lodu i dziewiętnaście niebieskich kostek lodu. One są takie, one są takie plastikowe. Tutaj mamy pingwinka, Henia. I taką planszę mamy również. Takie nóżki będziemy zakładać właśnie szare na, to, na tę planszę. I ona będzie tak stała razem z uzupełnionymi kostkami lodu. No i używamy również takich młoteczków, żeby rozbijać nasze kostki lodu. Przygotowanie do rozgrywki jest bardzo proste. Po prostu te nasze kryształki lodu, a mamy takie białe i niebieskie, wkładamy na naszą planszę i mamy dziewiętnaście niebieskich oraz dziewiętnaście białych kostek lodu. I to wygląda z drugiej strony w ten sposób. Na środek kładziemy naszego pingwina. Jest to pingwin Henio według instrukcji. I naszym zadaniem jest rozbijać tak te kostki lodu, żeby nasz pingwin ocalał i nie wpadł do wody. Gdy pingwin wpadnie do wody, ta osoba przegrywa, a pozostali gracze otrzymują jeden punkt. W grze dwuosobowej gramy do trzech punktów. W grze trzy i czteroosobowej, gdy więcej graczy zdobędzie trzy punkty, rozgrywamy dogrywki. I z każdej dogrywki odpada osoba, która wrzuci Henia do wody. I gramy dotąd, aż wyłonimy zwycięzcę. No więc w swojej turze gracz używa takiego młotka i po prostu kręci naszą strzałką. I gdy wypadnie to pole, to musimy zbić białą kostkę lodu. Gdyby wypadło to pole, to mamy dowolny wybór, czyli możemy wybrać albo niebieską kostkę, albo białą kostkę. Jeśli by wypadło te pole, to tutaj jest narysowany, to tutaj jest narysowana niebieska kostka, a więc niebieską kost-, niebieską kostkę musielibyśmy rozbić. A jeśli wylosowalibyśmy ten znaczek, to oznacza, że kolejka przechodzi do następnego gracza i my nie musimy wtedy rozbijać naszego lodu. A więc bierzemy nasz młoteczek w ruch i kręcimy naszą wskazówką. Tutaj powiedzmy, że pokazało biały, a więc wybieram sobie biały. I tutaj bijemy tak długo, aż wyleci. Możemy robić to delikatnie albo mocno. Wszystko zależy, jak chcemy, natomiast musimy uważać, żeby nasz pingwin no, nie wleciał do wody, czyli do środka tej naszej planszy. Teraz załóżmy, że drugi gracz bierze udział i on sobie pokręci. I tutaj ma do wyboru ciemny albo jasny kawałek lodu. I tutaj sobie wybierze ten.
I znowu jedziemy, kolejny gracz. I to jest biały. A więc wybierzemy sobie znowu taki z dala od pingwinka i wleciało. Czyli będzie coraz mniej tych kostek lodu, więc coraz większa będzie szansa, że nasz pingwin wleci do wody. I teraz załóżmy, że kolejny gracz i on sobie wybiera kolor i wleciało. I teraz znowu następny gracz. No tutaj tak niejasno pokazało linię. O, kolejka przechodzi z powrotem na innego gracza. I zbijamy na przykład niebieski ten. I teraz kolejny gracz. Na przykład tutaj rozbijemy. A więc które tutaj przebiegają szybko. Tutaj znowu wybieram. I rozwalimy tutaj ten biały. Tak. Mhm, dobra. O, i tutaj tym razem wleciały dwie kostki lodu. Jak najbardziej można tak zrobić. O, straciłam kolejkę. O, i teraz więcej kostek wyleciało. Super. I teraz znowu ja. I teraz muszę wybrać niebieski. Wybiorę sobie tutaj te bezpieczne. O, i niestety teraz poleciały wszystkie <laughs> kosteczki. Tak się też zdarza razem z naszym pingwinem. Czyli tutaj nastąpiłby koniec tej rozgrywki, bo nasz pingwinek wleciał i gdzieś tutaj wylądował. I na nowo teraz byśmy ułożyli naszą planszę, ponieważ gracz, który przegrał, nie dostaje punktu, a gracz, który wygrał, dostaje jeden punkt. I po prostu gramy tak długo, aż zdobędziemy trzy punkty. Jeśli więcej osób zdobędzie trzy punkty, to gramy tak długo, aż wyłonimy zwycięzcę. Czyli aż osoba jakaś nie odpadnie. Czyli aż jakaś osoba nie zrzuci naszego pingwina Henia do wody. Układamy tutaj te kosteczki lodu w dowolny sposób. Dziękuję za uwagę, a to była gra Pingwin na lodzie.